Wiele osób marzy o własnej firmie, ale brakuje im albo pomysłu, albo pieniędzy, albo po prostu odwagi, by ją założyć. I tu wkracza marketing sieciowy, który jest prawdziwą akademią przedsiębiorczości. Współpracując z dobrą firmą M L M można uczyć się biznesu, minimalizując swoje koszty działalności. Partner ma zapewniony produkt, know-how i ogranicza koszty związane z logistyką. Zajmuje się przede wszystkim sprzedażą i promocją marki. Pracuje gdzie chce i kiedy chce. Jest niezależny finansowo i może cały czas się rozwijać. Ludzie, którzy rozumieją marketing sieciowy i osiągają w nim sukcesy, mówią, że to nie tylko biznes, ale styl życia i nie można sprowadzać go wyłącznie do sprzedaży czy budowania struktury. Pojedynczo bywamy słabi i bezradni, ale działając wspólnie możemy dokonać wielkich rzeczy. To dlatego Prouvé działa w systemie marketingu społecznościowego, żeby łączyć, dawać wsparcie, współpracować i współtworzyć. A kiedy widzę, jak kolejni partnerzy rozwijają swoje biznesy i to nie tylko w Polsce, i jak rosną kwoty na ich fakturach, to wiem, że podjęłam właściwą decyzję. Już dziś podejmij ją i Ty.